Cześć, dzisiaj chciałbym krótko podsumować tegoroczną uprawę kabaczków. Kabaczek gigant, który miałem w ilości kilku sztuk, wydał owoce. Tu jest taki największy kabaczek. Nawet nie wiem, ile waży, ale bardzo ładnie wyrósł. Jak na kabaczka, dobry wynik. Był tutaj problem z mączniakiem prawdziwym, więc już trochę pod koniec sezonu odpuściłem te rośliny, ale mimo to owoce są dość spore. Zaraz spróbujemy zważyć tego dużego kabaczka. 35,1. Kabaczek jest naprawdę duży. Okazało się, że jest jeszcze jeden kabaczek, zobaczcie, trochę większy się wydaje. Tego też zważymy. Co nam pokaże waga? No 36,4. Większy od tego drugiego, ale faktycznie taki smuklejszy, ale dłuższy. Uprawiam te kabaczki giganty jako taką ciekawostkę, ile się uda uzyskać, jeśli chodzi o masę. Ale im większe kabaczki, tym trudniej jest je ważyć później. Ale ciekawa rzecz. Ogólnie sezon kabaczkowy uważam za udany.